Witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie z Talmudem 10 Sfirot. Lekcja 62. Na dwóch poprzednich lekcjach pracowaliśmy z punktem czwartym Ec Chaim. Przypomnę teraz treść tego punktu, a następnie przejdziemy do wyjaśnień Baal HaSulama. Mówi nam Ec Chaim. I aspekt pogrubienia tego światła jest taki. Bowiem widzący bardzo duże światło nie może go wytrzymać inaczej, jak za pośrednictwem oddalenia, albo za pośrednictwem masachu, albo za pośrednictwem ich obojga. I oto Keter, który jest w Acilucie, w nim świeci Ein Sof absolutnie bez jakiegokolwiek masachu i w ogóle bez jakiejkolwiek odległości. Dlatego nazywa się Keter, Keter Aciluta, Ein Sof, czyli nieskończoność. A Chochma otrzymuje za pośrednictwem Keteru, ale Bina otrzymała światło Ein Sof za pośrednictwem oddalenia, odległości, bowiem teraz Ein Sof jest dalekie od niej i ona może je otrzymać. A Zeir Anpin otrzymuje światło tylko za pośrednictwem okna i wąskiego otworu, tak, że wewnątrz tego okna przechodzi sama istota, acmut, światła, w ogóle bez masachu, ale droga jego przechodzenia nie jest szeroka, a tylko bardzo wąska. Ale on, Zeir Anpin, jest bardzo bliski do Biny, bowiem od Biny do Zeir Anpina jest niedaleko. Ale nukwa Zeir Anpina, do niej przeciągane jest światło poprzez otwór i okno, tak samo jak u Zeir Anpina, ale jest to w oddaleniu. Na poprzedniej lekcji przeszliśmy trzy odnośniki w tekście Ari, w których Baal HaSulam wyjaśnił nam, że w Keterze Aciluta świeci światło Ein Sof bez jakichkolwiek masachów i bez jakiegokolwiek oddalenia. I dlatego Keter nazywa się Ein Sof. A Chochma otrzymuje poprzez Keter. Przechodzimy teraz do kolejnego, czwartego odnośnika, który znajduje się przed słowami: ale Bina otrzymała światło Ein Sof poprzez oddalenie, czyli mówiąc inaczej, z odległości, z daleka.
Wyjaśnienie. Bowiem drogą Chochmy jest pogrubianie się na drodze jej rozprzestrzenienia, bowiem na końcu jej rozprzestrzenienia umocniło się, zwyciężyło w niej pragnienie i przyciąganie światła Hasadim z Ein Sof. Bowiem obydwa te światła, i Chochma, i Hasadim, znajdują się w Ein Sof, ale tam one się nie rozdzielają, są zlane ze sobą, a stworzenie może odczuwać te światła różnie, jedno mniej, a drugie bardziej. Tak więc on nam tutaj powiedział, że Chochma przy końcu swojego rozprzestrzenienia nabywa pragnienie przyciągnięcia światła Hasadim. I ona, Bina, oddala siebie od światła Chochmy, jak napisano szerzej, powyżej, w części pierwszej, rozdział pierwszy, punkt 50, od słów a sens. I wychodząc od tego, że to przezwyciężenie, Hitgabrut, uczyniło się siłą samego pobudzenia, a nie siłą wyższego, czyli siłą pobudzenia samego niższego, czyli nie jest to tak jak w Chochmie, która po prostu otrzymuje od Keteru, bo on jej daje. Tutaj pobudzenie jest z dołu. Dlatego uważa się to pragnienie za aspekt małego awijuta i on jest większy jak awijut Chochmy. Bardziej poprawnie ona jest większa, bo awijut jest rodzaju żeńskiego. Awijut to jest grubość pragnienia. W Chochmie jest awijut alef, jeden, bardzo maleńki, bo tam, jak wiemy, pragnienie jest również bardzo maleńkie. Jego w zasadzie tam prawie nie ma, ponieważ Chochma otrzymuje światło od Keteru z woli samego Keteru. A w Binie jest awijut bet 2, który jest już większy i bardziej zauważalny. Dlatego, że tutaj przyciąganie światła odbywa się już z woli samego niższego poziomu. Nie tak jak w Chochmie. Tutaj już pobudzenie jest od dołu i dlatego grubość pragnienia jest większa.
I dlatego z całą pewnością jest tak, że z powodu tej zmiany oddzieliła się ona od Chochmy i stała się oddzielnym stadium i nazywa się imieniem Bina albo stadium drugim. Pchina Bet. Wszystko to jest bardzo ważne, bo tutaj możemy zobaczyć wszystko, co będzie później. Wszystkie cechy i właściwości Biny przejawiają się właśnie tutaj. I to jest to, co mówi Raf, Ari, że Bina otrzymuje światło Ein Sof za pośrednictwem oddalenia. Bowiem Awiut stadium drugiego, jak powiedziano wyżej, nazywa się imieniem oddalenie. Harhaka, oddalenie. Słowo to spotykamy także w opowieści o Mosze w Torze, kiedy jego matka włożyła go do koszyka i koszyk opuściła do Nilu, to wtedy jego siostra Miriam stała w oddaleniu. To słowo spotyka się w wielu miejscach w Torze i mówi ono właśnie o różnych poziomach świateł i kelim. Mówi o tym także Ari. Z powodu tego, że ona oddaliła siebie od otrzymywania światła Chochma, żeby otrzymać światło Hasadim, jak wyjaśnione jest wyżej, i tym niemniej przezwyciężenie tego pragnienia nie uważa się za pełny Awiut, bowiem ona, to stadium, jest z aspektu pragnienia oddawania i doprowadzenia formy do zgodności ze źródłem, jak powiedziano wyżej. Jednak ona jest grubsza jak pierwsze stadium, Chochma, bowiem w pierwszym stadium wszystkie pragnienia, które są w nim, nie są jego, lecz dzięki Keterowi, jak powiedziano wyżej. Jednak drugie stadium już wykonało działanie z własnej siły przezwyciężenia pragnienia, które jest w niej, i dlatego uważa się drugie stadium, że ona, Bina, jest jednak korzeniem pełnego pragnienia otrzymywania i w tym ona uważana jest za bardziej grubą jak pierwsze stadium i zrozum to bardzo dobrze. Tak więc Bina jest korzeniem Malchut i dlatego Bina i Malchut mają taką samą literę w imieniu Hawaja. Od Biny zaczęła się ta siła pokonania i stała się ona pełną w Malchut. Tak więc Bina jest korzeniem pełnego pragnienia otrzymywania.
Przechodzimy do kolejnego odnośnika w tekście Ec Chaim. Mówi on tak. Bowiem teraz Ein Sof jest dalekie od niej i ona może je otrzymać. Mówi on tutaj o Binie. Widzimy tutaj korzeń tego zjawiska, które będzie w Arich Anpinie Aciluta, gdzie Bina wychodzi z głowy, gdzie świeci bardzo duże światło Ein Sof z głowy Atika i Bina opuściła się w ciało Arich Anpina, żeby z oddalenia otrzymać mniejsze światło. Tutaj mamy sam początek tego zjawiska. I wyjaśnia Baal HaSulam. Czyli po tym, jak Bina przebudziła się, żeby przyciągnąć światło Hasadim od Stwórcy, czyli od Keteru, okazuje się, że ona oddala się od światła Chochma. A jeśli nie byłoby tak, to nie mogłaby ona otrzymać światła Hasadim, bowiem światło Chochma przyciągane jest w pragnienie otrzymywania. W Kelim de Kabbala, czyli w pragnienie otrzymania tego światła. A światło Hasadim przyciągane jest w pragnienie oddawania, czyli w naczynia ponad parsą, ponad hazę, a naczynia otrzymywania są pod hazę. Dokładnie to samo jest w Acilucie, a także na wszystkich innych poziomach w światach naprawy. Światło Chochma, o tym trzeba zawsze pamiętać. Ono przychodzi w pragnienie otrzymania. Ono napełnia pragnienie otrzymania światła. Natomiast światło Hasadim przychodzi wtedy, kiedy w stworzeniu pojawia się pragnienie oddawania, pragnienie bycia dającym. Wtedy przychodzi napełnienie tego pragnienia oddawania w postaci światła Hasadim. Te dwa światła przychodzą w różne pragnienia, odpowiednie do tych świateł. Tak więc Bina, żeby otrzymać światło Hasadim, musi oddalić się od pragnienia otrzymania światła Chochmy. I dlatego, mówi dalej Baal HaSulam, pierwsze i drugie stadium są przeciwne sobie od samego początku ich stwarzania.
I to samo zobaczymy w Acilucie. Światło Chochma świeci z Arich Anpina, w dole pod jego P, pod Malchut głowy Arich Anpina są Abba Veima, a niżej Iszsut. Abba Veima to jest wyższa część Biny, ponad Hazę, gdzie jest tylko pragnienie oddawania i tam jest potrzebne światło Hasadim. A od Haze i w dół jest Iszsut, gdzie jest już pragnienie otrzymywania i tutaj jest już potrzebne światło Chochma. Chochma przychodzi z głowy Arich Anpina, a Baweima przekazuje ją do Iszsut, które jej potrzebują, a same Abaweima pozostają cały czas tylko w świetle Hasadim, zarówno wtedy, kiedy są w ciele Arich Anpina, jak też wtedy, kiedy powracają do głowy. Po prostu poziom Abaweima nie ma pragnienia otrzymania chochmy. Nawet jeżeli ta chochma jest. Nie ma takiego pragnienia. Potrzebuje tylko i wyłącznie światła Hasadim. To jest poziom, który pragnie być tylko oddającym. I to jest, można powiedzieć, główna właściwość Biny, o której teraz mówimy, która polega na tym, że ona pragnie światła Hasadim i oddala się tym samym od światła Chochma. I to jest to, co mówi Raf. Bowiem teraz światło Ein Sof dalekie jest od niej i ona może je otrzymać. Czyli ona oddaliła się i uczyniła się trzecim stopniem od Ein Sof. Ona była częścią Chochmy wcześniej, a Chochma jest to drugi stopień. Tak więc na początku jest Ein Sof, nieskończoność, która ubiera się w Keter i to jest pierwszy stopień. Następnie jest Chochma, drugi stopień. I kiedy Bina wychodzi z Chochmy, oddala się od niej, to staje się trzecim stopniem od Ein Sof. I jest teraz odległość pomiędzy Biną i Ein Sof i ona wychodzi z Chochmy, bowiem ona oddaliła światło Chochmy i staje się trzecim stopniem, bowiem Chochma jest pierwszym aspektem, Pchiną Alef, i jest druga od Ein Sof, a Bina jest to drugie stadium, Pchina Bet, i jest trzecim stopniem od Ein Sof. Tak więc ona teraz może otrzymać Or Hasadim, które ona przyciągnęła.
A co to jest światło Hasadim? W Ein Sof i w Keterze jest pragnienie oddawania i od niego przychodzi światło Hasadim, ale tam jest ono połączone ze światłem Chochma. Tam są one zlane. Natomiast kiedy one wychodzą z Keteru i przychodzą na przykład do Chochmy, to wtedy do Chochmy przychodzi światło Chochma, a do Biny przychodzi światło Hasadim. W niższych poziomach pod Keterem one się już rozdzielają, te światła. I jeśli by ona nie oddaliła siebie do trzeciego stopnia, to nie mogłaby ona otrzymać, jak już wyjaśniono. I niezbędnym jest wiedzieć, że słowo daleki, rachok, wskazuje na zmniejszenie otrzymywania, mówiąc inaczej, zmniejszenie postrzegania chochmy w sekrecie napisanego w Miszlej: pragnę mądrości, ale ona daleka jest ode mnie. I jest to także sekret napisanego w Torze o Mosze: i stała jego siostra w oddaleniu. On tutaj przytacza cytaty z pisma, które mówią o tym właśnie zjawisku oddalenia się Biny od otrzymywania chochmy. W obu tych tekstach występuje słowo rachok, oddalenie. I tutaj nie jest miejsce, żeby mówić o tym szerzej. Kończy ten temat Baal HaSulam w ten sposób. I na tym my dzisiaj również zakończymy. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne spotkanie.